We wtorek 10 listopada na pływalni Publicznego Gimnazjum nr 4 przy ulicy Pescantina odbyły się otwarte Mistrzostwa Siedlec w pływaniu imienia Marii Żyburowej. Jednym z celów wydarzenia było uczczenie Święta Niepodległości. Wzięły w nim udział dzieci i młodzież ze szkół podstawowych i gimnazjum.
Jak ci się płynęło?
Tak sobie.
Dlaczego tak sobie? Woda była zimna?
Nie no, wody to można się przyzwyczaić.
A ile masz lat, jak się nazywasz?
10 lat, nazywam się Ada Jastrzębska.
I kto cię tak nauczył świetnie pływać?
Pan Powałka i pan Marcin.
A to od ilu już lat pływasz?
6, 5.
A masz jakąś swoją pływacką idolkę, na której się wzorujesz? O tyle, chciałabyś być takim drugim polskim motylkiem?
Jędrzejczak, Otylia.
Jak się nazywasz, ile masz lat?
Jestem Iga i mam 10 lat.
Powiedz, kto cię nauczył tak świetnie pływać?
Pani Krystyna Rędzia i pan Grzegorz Hazan.
I od dawna już pływasz?
Pływam od drugiej klasy.
Od drugiej klasy? A teraz jesteś której?
Jestem w piątej.
A dlaczego lubisz pływać?
Bo myślę, że to jest takie jak latanie, tylko że w wodzie.
A masz swoją jakąś idolkę sportową?
Mam. To jest pani Otylia Jędrzejczak.
Też pewnie byś chciała odnosić takie sukcesy jak Otylka.
Bardzo.
To powodzenia.
Dziękuję.
Komu pan dzisiaj kibicuje?
No akurat oczywiście swojej córce.
I jak córce poszło?
No w pierwsze miejsce, także jestem zadowolony bardzo.
To kto zaszczepił córce pasję pływania?
To znaczy po trosze, no nie ukrywam, że ja, a poza tym warunki fizyczne akurat sprzyjały ku temu, no nie ma co ukrywać, no bo to się ma od warunków fizycznych. Jedne troszeczkę lepiej dzieci są do tego stworzone, drugie troszeczkę mniej, no. W tym wypadku akurat padło na pływaniu.
Ale preferuje pan model wychowania taki przez sport, że to jest korzystne. Czy...
Ja przede wszystkim uważam, że jest to dobra nauka, znaczy dobra godzina WF-u, bo nie ukrywam, że ambicji jakich sportowych czy olimpijskich nie mam, po prostu chodzi o to, żeby dziecko się ruszało, pływało, rozwijało lepiej. No tylko o to.
Dziękujemy bardzo.